Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w nowym vlogu.
Cześć.
Na długi weekend przyjechaliśmy, sierpniowy długi weekend na Kociołkowe Pole. Na wstępie widzieliście, jak już przyjechała nasza ekipa Błażej z Gosią i Mariuszem.
I Mariuszem.
A wczoraj nie było na co nagrywać, więc byśmy przyjechali, zmęczeni byliśmy, trochę żeśmy posiedzieli, popływaliśmy na supie, a od dzisiaj od samego rana wypoczynek i też troszeczkę popływaliśmy.
I Mają.
Błażej pojechał z Gosią na drobne zakupy, natomiast my dzisiaj żeśmy już mocno, mocno popływali sobie. Woda perfekcyjna, oczywiście czysta, no i w miarę taka nadająca się do kąpieli. I stoimy na starym naszym miejscu, czyli parcela numer 15. Mamy dwie parcele koło siebie, 15 i 13. Ludzi na kempingu, zobaczcie, jest prawie że full. Aczkolwiek dzisiaj jest dopiero czwartek, także jeszcze się ludzie zjadą, jak powiedział nam tu właściciel. No i żeśmy się rozłożyli, tym bardziej. I dzisiaj wygląda to tak już. Obowiązkowo tutaj mamy pole do zabaw, strefa relaksu pod drzewkiem. No i tu Błażej stoi. No i tutaj my oczywiście sobie siedzimy. Także tak to wygląda. Pole namiotowe już się pomału zapełnia. Wczoraj był grill. No i co? No i dzisiaj też się popływamy. Zobaczcie relację naszą. A jeszcze wyjazd, ten wyjazd, na którym jesteśmy, to jest taki typowy chill out, czyli nic totalnie nie robimy. Gosiania?
Tak.
Siedzimy po prostu, wypoczywamy, ładujemy mocno baterię, bo jesteśmy zmęczeni po tych pogodach. Lipiec nie było w ogóle, wiecie, pogody, więc teraz odpoczywamy. I jeszcze rzut okiem. Tutaj panowie, państwo mają fajny patent. Dwa słupy ze sobą złączone z takim daszkiem, silniczek elektryczny, pływają mega. Także jak będą nas oglądali, to pozdrawiamy. Fajny patent, naprawdę. Dzień dobry, dzień dobry. Wjeżdża nasza ekipa.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Siema.
Witamy.
Cześć moja.
Później się będziemy ten.
Siema.
Powiedz mi, gdzie mamy?
No to chodź tam. Weź go zatrzymaj.
Uważaj pomału.
No, przyjechali, rozstawiamy się, także... Dobra, zatrzymaj się, bo tutaj będziemy musieli się zatrzymać.
A wy obok tutaj.
Chodźcie. Przyjechali. Słuchajcie, na kempingu
Ja zgubiłam wino.
Na razie
coś
Zostało zabrane.
odstawione jest Gosia.
nowego. Coś nowego dzisiaj nawet jest. Gosia, co serwujesz?
Robi bao.
Kluski na parze <laughs> w formie bao podane jak hamburger. Młody wymyślił i to jest cheese bao.
Cheese bao.
Cheese bao.
Aha.
Czyli tak, bułeczki robimy w airfryerze po 2 minutki, później kładziemy na to serek mozzarella.
No jest, działa.
To się jeszcze takie 2 minutki robi i na koniec dajemy indyczka, który był również zrobiony w airfryerze.
Mozzarella.
Ale super.
Na zdrowo.
Mhm.
I do tego według smaku można dać sobie pomidorka, ogórka, cebulkę i sosik.
No. No i super. Zaraz zobaczymy, jak to skomponujesz.
Dobrze, zobaczymy.
Ale
Ja na początku, a ja?
<laughs>
wygląda fajnie.
Mariusz, spokojnie.
No, chłopaki już dostali.
Tak. Pierwszy raz coś takiego widziałam, słuchajcie, z pampuchów.
Mariusz, ale odłóż telefon.
Pampuch jak się robi.
No. No właśnie, coś nowego, nie?
My to zawsze robiliśmy na ciepło, na parze, tak?
Tak.
I z sosem jakimkolwiek, tam nawet z grzybowym.
No.
Ale tutaj w takiej wersji, no to szacun, Gosia.
No
No,
Zaraz zobaczymy.
bo myśmy, nie chciało nam się parowaru, nie?
chłopaki już dostali po bułce, to wzięli po bułce i zniknęli.
Wyciągać. To stwierdziliśmy, że zrobimy...
No tak, już była wydawka.
Tak dobre, że po prostu zniknęli. Pierwsza wydawka poszła.
<laughs>
Żony.
Tylko gryza wzięli i zniknęli, schowali się, żeby pałaszować.
Nie dajesz mi bao.
Mariusz, najpierw chłopcy.
Mali.
Dobra, zaraz zobaczymy, jak to będzie skomponowane.
No ale nie.
Wygląda świetnie.
No. Ja i tak już.
Znaczy będzie, mamy bułeczki, mam dużo kupionych bułeczek.
Tak, jeszcze mamy dwa opakowania jeszcze mamy.
Myśmy kupili łącznie 4 opakowania tych bułeczek, nie?
Bo wyszłam z założenia, że pewnie ktoś będzie chciał dwa
Czyli 24 bułeczki.
Jest.
zjeść, nie?
Ja.
O i teraz proszę Państwa,
No tak mówię, lodówka zawalona tymi pampuchami.
Mama mi robisz.
Tak,
Mariusz,
Tak.
tak, Mariuszowi.
przekładam, daję mozzarellkę, żeby miała możliwość się troszkę rozpuścić, nie?
Mhm. Wow.
Boże, jej, kończy mi się mozzarella.
Ula.
O, i to wrzucam jeszcze.
Straszne rzecz.
Na 2 minutki?
Tak, to 2 minutki mniej więcej, 2-3 minutki, zależy, no tak jak się rozpuści, 150, 150.
Jaka temperatura?
Nie.
150.
Jak ludzie zobaczą, to będą kopiowali, to wiesz o tym.
Mogą kopiować, bo smaczne jest.
Ale nazywa się cheese bao.
Smacznej,
Trzeba pamiętać, że to jest cheese bao, tak jak wymyślił
Tak, to jest
ale proste najlepsze jest, słuchajcie, jedzenie.
to Mariusz.
Prosta jest najlepsza, a poza tym
nazwa marki zastrzeżona.
Tak.
<laughs> Nazwa marka.
muszę iść po mozzarellę.
Przecież przyniosę.
Mariusz teraz je.
Młody z ciocią teraz.
Dobrze.
Teraz ja żrę.
<laughs>
Jesz! Ja cię szpierniczę, młody!
Nie ma.
Byle jak, błagam cię.
Byle jak, okej, to żryjemy.
Młody, teraz ja żrem.
To żryjemy.
Weź otwórz.
A to już jedziemy.
Już są.
Mariusz.
Maniek.
Trzymaj.
Hej, Maniek.
Teraz tak, czekaj, bo nie pamiętam, które były które. Nie, czekaj, tak podam.
Czekaj, Gosia?
Dobra. Czyli to jest raz. I to mamy dwa.
Proszę dwa talerze.
Dobra, weź na razie to tam. Poczekaj, Błażej, to możesz, albo nie możesz. Dobra. I teraz tak, Małgorzatko, czego sobie życzysz?
Co mam teraz? Wiesz co, ja ketchup tylko i.
Ketchup?
Mhm.
Ketchupu.
Ketchup.
Ketchupu. No.
Ketchupa.
A ty robisz młodemu, nie?
Co, ja wstawiam po prostu kolejne bułeczki.
A, stawiasz, dobrze. Tyle ketchupu?
Gdzie jest? Co tu się dzieje w ogóle?
Dobra. I teraz mięsko.
Mięsko.
Czekaj, gdzieś zgubiłam. Chciałam tak ładnie ułożyć. Nie.
Ruch tutaj widzę na tym stole jak w restauracji hotelowej, nie?
Taki mniejszy, wiesz?
Nie, czekaj, bo to musi ładnie, o, się komponować, proszę Państwa.
Dobra, i cebulki. To ja
Proszę, to połóż sobie cebulkę.
No i
Nie, no weź 155 minut.
cebulkę, tak. Cebulka.
Mhm.
Na pewno pomidorek.
Pomidorek.
Sami sobie teraz robimy, tak? Rozumiem.
I ogórek.
Ogórek. Nie przesadziłaś z tym ogórkiem?
I już. Nie. I teraz ciach.
Dobrze. I bardzo proszę. I ta bułka jest o tyle fajna, że ona jest
Ale ciepła.
Pokażę się do kamerki jeszcze.
ciepła, od góry jest chrupiąca, ale można tak zgnieść.
po prostu trzeba pilnować.
Jak hamburger można tak zgnieść.
Fajno, no.
Ale mi ślinka leci.
Dzień dobry, niestety w ostatnim dniu prawie jesteśmy spakowani. No prawie. I przyszliśmy się do tutaj kociołkowego baru, do właścicielki, do Małgosi, bo podobno robią przepyszne, najlepsze w okolicy zapiekanki. No i żeśmy sobie przyszli tak na zakończenie wyjazdu. Aha, tam już świrują, proszę, proszę. <laughs>
Mam cię ty. Zobacz.
Będzie pani na Facebooku, proszę pani.
Nie tylko.
Także fajne tutaj bar z tego, bardzo dobre jedzenie przede wszystkim. Piwo też jest, ale tylko z kega, więc ktoś chce zjeść, napić się, to zapraszamy.
O, było prawie. Nie, on ma tam. Oh yeah.
On ma jazdę.
Dobra, poszło.
Poszło. Widziałem pin. <laughs>
11.
No.
Dobrze, tak. Następne zdjęcie na Facebooka, kurde, żeby nie było. Tak, druga, dobrze. A teraz, dobra, nie powiem ci, pokaż tyłek.
<laughs> Wariactwo, co? Słuchajcie, zamówiliśmy pizzę, zapiekanki. Zobaczcie, jakie wielkie. Dwie niosę, dwie już Gosia zabrała. Siądziemy sobie w przyczepie, pod przyczepą na stoliku. Tutaj mamy jeszcze piciu. Duże, co, Gosia?
O, ale pojechałem.
O, to nieładnie to.
A dla psów?
O.
Ciocia, wiesz co ja widziałem?
15 zł to kosztuje, czy 14, czy 13?
Ciocia.
Nie pamiętam. Nie pamiętam.
Ciocia, wiesz co widziałem?
No dobra.
Pani robi zdjęcie jedzenia i pan myśli, że to dla piesek.
To siadamy i konsumujemy.
Takie zdjęcie? Dobra, ja już idę do samochodu.
Jak widzicie, już pożegnania. Dzięki.
Tak, czas pożegnania.
Dzięki za super weekend długi.
Bardzo dziękujemy za weekend. Super miejsce, super ludzie jak zwykle.
Ja zabieram Gosię. Ja zabieram Gosię. Zabieram.
To my dziękuję, że było bardzo z wami bardzo, bardzo przemiło. Do zobaczenia następnym razem. Już niebawem. Cześć, Grażynka.
Pa, pa, pa. Następna wizyta Turawa.
Maria!
A może nie Turawa, może coś jeszcze bliżej.
A może jeszcze po drodze coś się Tego jeszcze nie wiemy.
Może bliżej. No chodź, no chodź, no chodź.
Szerokości jesteś... Dobra, <laughs> wyłączę kamerę.
No chodź, pożegnać, Jezus Maria.
Już odłożę.
No chodź, pożegnaj do ciotki. Ojoj, chodź. Chodź, ty ten cały ślepy, chodź tu.
Tak, jeszcze jeden tam nam się schował w samochodzie, najmłodszy uczestnik.
Cześć.
Dajcie znak jak dojdziecie.
Tak, bo my teraz kierunek Toruń, lecimy dalej się urlopować.
No.
Tak.
No i bardzo dobrze.
Potem zobaczymy, co dalej.
Zobaczymy, co dalej.
A z Tomaszem się
Dobrze.
Plany otwarte.
żegnamy?
Ja się tam. A gdzie masz mój telefon?
Mateusz ma.
Dobra, jeżeli wam się vlog nasz podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. Cześć, do zobaczenia.
Będą? Machać?
Ale taki kolor. Bardzo dziękujemy.
Pa!
Odwiedzimy jeszcze. O, jeszcze odwiedzimy. Do następnego.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces.
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world?